Chciałam z Państwem porozmawiać teraz o Tarczy Wschód, bo jak wiemy, Parlament Europejski przyjął uchwałę, która mówi o tym, że Unia Europejska musi w większym stopniu zaangażować się w rozwój swojego potencjału zbrojeniowego. PiS i Konfederacja zagłosowały przeciwko tej rezolucji. Potem ten, ta podobna uchwała znalazła się w Sejmie, znów wywołała bardzo burzliwą dyskusję i znów PiS i Konfederacja zagłosowały przeciw i chciałam prosić pana mecenasa Wilka, żeby uzasadnił tę decyzję, chociaż zaraz się może okazać, że pan mecenas się z nią nie Nie, nie no, proszę państwa, ja w ogóle nie proszę wiem, pana nie, pana pana nie, pana pana nie wiem, o co, o co taka burza kompletnie, bo przecież mamy do czynienia z, z jakimś takim aktem pobożnych życzeń, z którego nic nie wynika i pewnie nie będzie wynikać, no to powiedzmy wynika? sobie szczerze, Unia Europejska nie jest w stanie rozwiązać żadnego problemu. Odkąd jesteśmy w, w Unii, to jeszcze żadnego poważnego problemu Unia nie rozwiązała, raczej tworzy te problemy, zwłaszcza dla polskiej tak, gospodarki. A przepraszam, zamówienie szczepionek, gdyby I każde podobno. państwo zamawiało osobno, to by to trwało dużo, A, ale dużo, Ale to wie że, że, że zawsze, że, że Komisja Europejska... Chyba jest śledztwo prowadzone w sprawie tych nieszczęsnych szczepionek, więc jeszcze zobaczymy, jak to było z tymi szczepionkami. Także to, to, nie, nie przewiduję, żeby tutaj Unia Europejska była w stanie rozwiązać problem obronności. Raczej zdawanie się w tym zakresie na Unię, to lekko myślę bardzo na to, Natomiast może tworzyć kolejne problemy. No, mamy jedyne konkretne zapisy, tam są takie, że mamy tworzyć znowuż jakieś eurodługi obligacje. Czyli tak, tak, jak było z, z KPO? I na, to będzie nasz realny koszt. A jaka będzie z tego nasza korzyść, to naprawdę nie wiem. Ja zadałem sobie ma, trud Panie Marcenasie, to ja zawsze, tego wtedy, ja zawsze wtedy zadaję bardzo proste pytanie. Czy panu się wydaje, że zaciąganie kredytu w imieniu Polski jest tańsze niż w momencie, kiedy korzystamy z pieniędzy i kredytu, który jest zaciągany przez całą Unię Europejską? Jaka jest rentowność jednej i drugiej pożyczki? Bo Wydaje no mi się, że tak, ale, płacimy ale, drożej. Ale, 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 ale proszę państwa, no ale dobrze. Nawet jeśli tak, my będziemy na pewno musieli spłacać ten długa, czy będziemy mieli cokolwiek, jakiekolwiek korzyści realne z tego, to nikt nie wie. No. Operujemy na, na projekcie, na rezolucji 19 stronicowy no powiem szczerze, bełko, no w ogóle nawet ciężko to przeczytać. To jest typowy taki urzędniczy urzędniczy, urzędniczy. urzędniczy tam pan pisał? Tak, to napisałem rezolucję. Bardzo, to bardzo przepraszam, nie, przepraszam. Nie, przepraszam, napisałem projekt poprawki dotyczący tarczy. Aha, Pan Piotr Szczerba będzie jeszcze wierze. miał okazję się no bronić w tej więc, no, dobra panie Więc, panie, panie, więc naprawdę, proszę Państwa, bardzo dobra, tylko, że wie Pan, właśnie tak za, za mało jeszcze konkretnie, no, wszystko dla nas. Także naprawdę, proszę Państwa, ten spór jest o tyle jałowy, że z tego, z tych pobożnych życzeń nic konkretnego nie wynika. Nie widzę tak naprawdę tam żadnego realnego programu na to, żeby, żeby, żeby Unia Europejska mogła nam przede wszystkim, jako Polsce, pomóc w obronności. My musimy przede wszystkim skupić się na swoich środkach, na swoim systemie dowodzenia, na budowaniu swojego potencjału. Bo jak będziemy się zdawać na obce dowództwo, i tam jeszcze ten mechanizm podejmowania decyzji większością głosów kwalifikowaną, bez prawa weta, no, no, no bez sensu kompletnie. Także, także ja też bym głosował przeciw tej rezolucji, bo na nic nie daje, a może tylko problemy powodować. Aleksandra Leo. No, rezolucja została przyjęta przez Parlament Europejski, no i potem jeszcze raz głosowaliśmy niemal to samo w polskim Sejmie, że to była taka zagrywka polityczna, żeby jeszcze raz pokazać, że PIS i Konfederacja głosują przeciw, no bo w sumie uchwała nie ma żadnej mocy sprawczej. No i że to była taka akcja powiedzmy kampanijna, tak, to znaczy podbicie tematu bezpieczeństwa, no i też oczekiwanie takiego zjawiska flagi, to się nazywa, to znaczy, że w się... Tak, flagi. Tak, e, e... no, uchwała tak, sa, mu, jed... tak jak rezolucja nie, nie, nie stanowi przepisów, jest też wyrazem woli politycznej i jeżeli Prawo i Sprawiedliwość czyni taki zarzut albo konfederacja, to pytanie, dlaczego dało się tak łatwo złapać tę pułapkę? Trzeba było po prostu nie dać, nie dać sobie takiego argumentu przedstawić, że, że są przeciwko polskim zbrojeniom czy przeciwko temu, żeby w ogóle państwa europejskie rozwijały swoją obronność. No bo tak to jest. że głosowa, Głosowania i rezolucji i uchwał są symboliczne. To jest po prostu pokazanie kierunku. Albo jesteś w kierunku Rosji, albo jesteś w kierunku przeciwko Rosji. I tyle. To zdanie tylko pan mecenas Jacek Wilki. Ja rozumiem, że Konfederacja poprze obniżenie składki zdrowotnej od 2026 no, roku. No chociażby obniżenie. Oczywiście te składki powinny być dobrowolne dla przedsiębiorców. Nic tak nie niszczy. W w dobrowolnie składki, będziecie chorować? Zło składki szeroko rozumiane, zusowskie na ubezpieczenia społeczne to jest największy morderca polskich przedsiębiorców, zwłaszcza małych i średnich. Jeśli musimy na coś zdecydować, albo chcemy rozwija gospodarkę, w oparciu o ludzi, którzy są odpowiedzialni, bo przedsiębiorcy z reguły są i poradzą sobie. A bez... nie są? E, albo, albo musimy dolewać pieniądze do tego worka, bez... na którym jest Państwowa Służba Zdrowia. Pani zdrowia ja panu przerwę, bo światem, my musimy do to... tego wątku wrócić. Sprywatyzować w cholerę? W naszej Wraz, ja, my, części. Ja, o o my... właśnie, to jest po to, żeby sprywatyzować. panu że jeszcze dane. Tak, taki jest cel właśnie tego ogłodzenia Proszę Państwa, my musimy wrócić do wątku składki zdrowotnej już w naszej części pozaradiowej. I nie może być tak, że co roku dyrektorzy szpitala się zastanawiają na koniec roku, czy im będzie, czy im starczy na pensję dla pracowników. Nie może tak być. I y, y, to wszystko, tak, tak jak mówiłam w poprzedniej części radiowej, y, zagłodzenie służby zdrowia ma doprowadzić, że będzie ona funkcjonowała jeszcze gorzej po to, żeby powiedzieć Polakom, no widzicie, no tak się nie da, musimy sprywatyzować. Jesteśmy jednoznacznie przeciwko i, my jest, i mam dosyć naprawdę tego liberalnego gadulstwa o tym, że biedni przedsiębiorcy uciskani jedyni tutaj na, na ich barkach nie. cały kraj stoi. Bo, przepraszam nie, bardzo, jest... ale pracownicy też płacą podatki nie. i w nich ja jest większość naprawdę I, nawet, i, nawet i, ma, mali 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 małe sklepiki osiedlowe, naprawdę. Nie ma rozmowy, czy moich zakupów, gdzie ten temat składki nie jest, nie jest, jest nie poruszany. Trochę liberal, liberalnego gadulstwa. Na pewno zaraz usłyszymy. Nie no, ja mam takie, takie pytanie, bo państwo bronią progresji, prawda? To oznacza, że w niektórzy przedsiębiorcy będą płacić na przykład pięć razy więcej niż inni za służbę zdrowia, nazwijmy to. Ja mam takie proste pytanie, czy oni będą mieli pięć razy lepsze usługi w związku z tym? Czy A ja nie? mam takie pytanie, czy jak zawału dostaje przedsiębiorca, to leczenie tego zawału w szpitalu kosztuje mniej od leczenia zawału u osoby, która jest pracownikiem etatowym, czy kosztuje tyle samo? No nie, no ale w momencie. No właśnie, tak? właśnie dobrze, że pani tam mówi: wszyscy założenie mamy w tej mitycznej służbie zdrowia, państwo, i dostawać takie same usługi, tak? To dlaczego jedni mają płacić pięć razy więcej, niż inni? Nie, właśnie nie. No I właśnie do tego trzeba tak. no płacić jeśli także bronicie w, progresji, także Więc jeżeli bronicie progresji, no to tak to będzie wyglądało: no, ktoś będzie płacił 100 tysięcy składki, a ktoś będzie ale płacił nie mówię, 1000 złotych. Ale pan nie usłyszał tego? 9%. Nie, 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 nie. Każdy no, będzie płacił 9%. No, no 9%, tak. Od czego 9%? Od przychodu. No właśnie. No to pytam się, czy ktoś, to będzie płacił dziewięć razy więcej, 10 razy więcej, będzie miał 10 razy więcej A jak to jest? Nie, wszyscy będą, wszyscy będą tak samo długo jeździ stali w pan tymi samymi drogami, jeździ pan z samą tak komunikacją dalej. miejską, jak płaci pan, Bardzo reżyser, chętnie porozmawiam o infrastrukturze, no, tak a teraz jeszcze dokończę, dokończę sprawę służby zdrowia. Więc nie można nikogo zmuszać do tego, żeby korzystał z usług, których nie chce. Nie ma przymusu korzystania z dobrodziejstwa Państwowej służby zdrowia. Zwłaszcza, że ona jest po prostu z, permanentnie niefunkcjonująca no i nie może funkcjonować. I powiem państwu brutalną prawdę, dlaczego państwa służba zdrowia nie może dobrze funkcjonować. Ponieważ nie zarabia, nie wypracowuje zysku. Jak nie pracuje zysku, to nie ma na inwestycje. Jak nie ma na inwestycje, to nie ma na innowacje. Dlatego jest coraz gorsza i dlatego coraz dłuższe są kolejki. Więc my oczywiście możemy sobie rozmawiać, że możemy dolać jeszcze 100 miliardów, 200 miliardów. To niczego nie zmieni, dlatego, że będzie jeszcze gorzej. Dlatego, że nie ma mechanizmu, który podnosi jakość tych usług. Po prostu go nie ma. Tylko usługi prywatne podnoszą. Jeżeli panie wstydzą się, jak boli pan, zą, to proszę, pan proszę, pan proszę, może proszę, do prywatnej służby zdrowia. Jak pan ...onkologiczną, która wymaga leczenia immunologicznego, za to tego, pan nie idzie do, do prywatnych służb zdrowia, tylko pan się leczy w publicznym Dobrze, y, szpitalu. Za, do tego. Taka jest różnica. mądrości to dostawmy sobie Jeszcze, na, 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 na Lepsze i tańsze usługi zdrowotne to jedynym wyjściem jest sprywatyzowanie wszystkich tych usług, natomiast inną sprawą jest finansowanie. Są, owszem, ja wiem, znam ten argument, że są tego typu procedury, które są wyjątkowo drogie. Jest jakiś tam procent, czy dwa takie procedury, jak na przykład rak, nie wiem, no, rehabilitację po zawale, czy coś, które jest droga. Okej, okay, to w tym miejscu możemy rzeczywiście dołożyć do tego jakąś refundację. Nie dzieci. Refundację na przykład jest ze strony drogie. państwa. Natomiast jest co do zasady, abonament prywatnej przychodni dla pięcioosobowej rodziny, tak jak moja, miesięcznie, to jest tam 550 zł. Mamy ale, tam wszystko. Ale tam panu nie mamy... operują wyrostka, na no to, to jest przychodnia. Ale ma pan jeszcze nie, raz. Panu pan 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 nie gwarantuje pan szpitalnej opieki. Co Pójdzie pan dzień. do, Pójdzie pan do um, Państwowej Służby Zdrowia. Dobra, z, pan Przeciętny człowiek na co dzień w 99% potrzebuje normalnej przychodni, normalnego lekarza i normalnego specjalisty. I tego typu abonament, który jest o wiele tańszy niż składka, to załatwia. Owszem, tak powiedzieć Widziałem. Można uwzględnić, tak, można wyodrębnić tak. pewną liczbę procedur, które rzeczywiście są drogie, ciężko je ubezpieczyć. Okej, okay. Tym ewentualnie się może zająć państwo. Ale i to Czy panu się podoba amerykański no, no, system? milionów seniorek i seniorów, naprawdę. To pytanie zawsze pada. W amerykańskim amerykańskim jest... system, ale nie, bo, proszę mi dać dokończyć, bo no są jednak... prawa, tak, Są prywatne problem usługi, na natomiast tym, System finansowania jest komunistyczny. Przeszedł tam, tam. Y, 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 radioterapię tam i chemioterapię i na pewnym etapie skończyło mu się ubezpieczenie i właściwie już nie może być dalej leczony. Państwo przeczytają dokładnie, jak wyglądała ewolucja systemu finansowania w Stanach Zjednoczonych opieki. I to jest seria, jedna wielka seria błędów strających już ponad 100 lat. Po prostu oni mają fatalny, wręcz komunistyczny system, ale finansowania, a nie świadczenia usług. A są dobre przykłady ochrony zdrowia w Singapurze poprzedniej ustawy. Mamy takie państwa jak Singapur, zdanie które to, to, pan była, to, była, to, była była po prostu. Po prostu bierzmy najlepsze sprawdzone przykłady. Mamy Ale jednocześnie. Ostatnie zdanie, najlepszy na świecie system, który przykład W większości tam są rzeczywiście to, co mówię: prywatne. Usł te prywatne są usługi w całości. prywatne finansowanie państwo tylko w pewnym stopniu refinansuje te najdroższe procedury. Po prostu zróbmy taką reformę, a nie przestańmy gadać o tych składkach, bo choćbyśmy 100 miliardów, jeszcze dopłacali więcej. Nic to nie pomoże, wszystko utonie w tym procesie. Pa Panie mecenasie, ja mam jednak takie pytanie, bo macie bardzo dużo rzeczywiście recept na to, żeby państwo sprawnie funkcjonowało, ale ja chcę jakby poruszyć wątek bardzo przyziemny. Proszę bardzo. Nie wiem, czy pan się domyśla, jaki. PKW odrzuciła sprawozdanie uf, Konfederacji. Uf, y y nie, po prostu zaspał. Nie, nie doniósł na czas. Nie, ale to nawet. Bo, to PKW, ja nawet PKW nawet by przymknęła oko na to, że jeden dzień po. Tam problem polega na tym, że jest bardzo dużo uchybień i muszę powiedzieć, że wielką zaszczytą Konfederacji, i pozwolą Państwo, że to powiem, jest to, że zjednoczyła Państwową Komisję Wyborczą, ponieważ zjednoczyła. ta podzielona komisja jednogłośnie zagłosowała za odrzuceniem sprawozdania Konfederacji, którym chcę zwrócić uwagę, że jakie to były uchybienia. No, no takie, że najpierw po podawano państwu. koszt liczby tam... Wejdzie potem do, do... Nagle, Bardzo tak. proszę, no. żeby, żeby państwo nie, nie, nie komentowali zaraz. To wpłynie na, na finanse tych Konfederacji. Wpłynie, wpłynie, prezydenckie nie wpływają, bo prezydenckie to jest Komitet Wyborczy Wyborców, a nie partii tak. politycznej, a wszystkie inne są... Tak, tak prezydenckie to są wbrew pozorom wyborze partii. Nie, nie partyjne, to znaczy tak, będzie problem przed wyborami parlamentarnymi, bo Konfederacja nie będzie miała pieniędzy na kampanię. Nie będzie miała subwencji, bo odrzucenie sprawozdania finansowego połączone no, tak. z odrzuceniem e, sprawozdania z wyborów no, ma właśnie takie, a nie inne konsekwencje. Ja tylko chcę powiedzieć dwa słowa, jakie były uchybienia. No, że w jednym miejscu mówiliście, że tam zapłaciliście za 100 billboardów, a potem się zmniejszyliście, że jednak za 50. Przykładowo mówię, za alkohol ktoś zapłacił, potem sobie a zwrócił jaki, pieniądze. Alkohol nie był <laughs> drogi, bo <laughs> suma nie jest duża, no, ale no niestety są takie przepisy, które tego nie zabraniają. To 60 zł. Ktoś sobie kupił Chryzysia. dla ekipy piwo <stansujesz> Potem były jakieś wydatki Też reprezentacyjne, mm, które zechye. potem Komitet y, zwracał pieniusz, pieniusz. Było mnóstwo, pieniusz, mnóstwo pieniusz, Po prostu takiego pieniusz, Zwyczajnego niechlujstwa, panie mecenasie Jak to jest możliwe, że macie tak wspaniałe recepty Na Polskę, nie potraficie <stansujesz> Napisać sprawozdania pani 40 milionowym. Ja tutaj jestem Fatalnej w... woli, bo się na mnie skupi Ale nie miałem nic wspólnego z tym sprawozdaniem I go nie składałem, natomiast ja wiem Powinni pana zaangażować jako prawnika. Właśnie mówię mówi, tutaj kontekście Zmierzam w tym korzystnym tak. dla mnie kierunku, ponieważ <grym> ja chyba z pięć razy składałem odwołania od, od, od decyzji PKW do Państwa i Komisji Wyborczej i wszystkie wygrałem do, przed Sądem Najwyższym. I teraz Więc też będzie pan pomagał Nie wiem, nie wiem. Nie Bo to jednak jeszcze oczywiście ten proces odwoławczy nie jest dokończony, chociaż jest problem z izbą, która ma orzekać. Nie wiem, czy mnie zaangażują, czy nie. Do czego zmierzam? tak zupełnie poważnie. W każdym sprawozdaniu. Są błędy większe lub mniejsze. No powiedzmy sobie szczerze, no, Super, uchybienie ja na 50 czy 60 zł to jest w ogóle promil promil. Tak, ale muszę powiedzieć, że to jedno więc... z wielu uchybień, tak? Ten, te, tak? ten rachunek za alkohol to jest jedno z wielu Więc to, to więc jest, to jest na szczęście zmieniono prawo właśnie no, między innymi między na skutek moich odwołań, bo ja tam wnioskowałem, żeby Trybunał Konstytucyjny stwierdził, czy, czy taka bezwzględność w każdym konkretnym wydatku, w każdej złotówce to jest powodu odrzucenia. No więc mamy pewien margines błędu, który może się zdarzyć. I teraz sąd najwyższy musi ocenić w moim, mojej ocenie. Czy te błędy, no pewnie do nich doszło, no zawsze dochodzi. Czy te błędy w tym sprawozdaniu mieszczą się w tej dozwolonej granicy, prawda? W tym marginesie chyba 5%, czy się nie mieszczą. Jeżeli Sąd Najwyższy, ta Izba dojdzie do wniosku, że się mieszczą, no to sprawozdanie zostanie przyjęte. No, PKW ma taką rolę takiego no, no, policjanta, który musi na każdym kroku tam pilnować ten, no ale Sąd Najwyższy bardzo często, że tak powiem, ma większą bazę tolerancji dla tego typu sprawozdań. No, zobaczymy, jak sąd najwyższy e, to proces. Proszę Państwa, musimy, proszę Państwa, pan mecenas powie, żeby wszystko sprywatyzować, czy możemy zakończyć? <laughs> inaczej, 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 inaczej Jest jeden, stuprocentowo skuteczny sposób na odpolityczny niespółek Skarbu Państwa. Trzeba jest prywatyzować. No, wszystkie te kryteria się da bardzo łatwo ominąć, bo jeżeli ktoś nie spełnia kryterium, to się zatrudnia wujka i pozabawi. Pan mecenas Jacek Wilk, Konfederacja. Nie powie, to, tak. sum, to samo pytanie. O. Zgadzam się z panem redaktor, że pani prokurator Brzosek tutaj nie powinna być do tej sprawy e, ustanawiana. Z trzech powodów. No Pierwszy jest taki, że prokurator, podobnie jak sędzia, powinien być nieskazitelnego charakteru, a to oznacza, że nie powinien wykazywać jakiejkolwiek stronniczości w swojej działalności. Na no, ujawniane skłonności czy sympatie polityczne no niestety mogą na tego typu stronniczość wskazywać. Tak jak żaden sędzia nie powinien się w sprawach politycznych wypowiadać, ponieważ to może budzić wątpliwości co do jego orzekania. Tak samo powinno być z prokuratorami. No, pani, pani Brzosek ja rozumiem z jakich powodów, oczywiście, ale jednak politycznie była bardzo zaangażowana, co zawsze może budzić też wątpliwości, i tutaj podważa tę nieskazi nieskazitelność, że tak powiem, funkcjonariuszom. Drugi, drugi powód, no to są właśnie te względy osobiste. To jest chyba najważniejsza w tej sprawie rzecz. Bo e, pani prokurator Brzosek e, była atakowana tym systemem, czy to Pegazusem, czy Hermesem. No, i jest rzeczą zupełnie ludzką, że teraz mam powody emocjonalne, żeby, że tak powiem, się za te ataki na kimś zrewanżować, że tak ujmę to delikatnie. Więc tutaj te powody osobiste też powinny przeważać za tym, że... No ale można trzecia... odwrócić sytuację. No, jest prokurator, który był prześladowany za czasów Prawa i Sprawiedliwości. I co? jeszcze ma do, dodatkową karę ponosić za to, że będzie odsuwany od ważnych No bo też nie tak no, można ale, to przedstawić. No, Pani panie redaktor, no, jest bardzo dużo ważnych śledztw. No, w Polsce mamy mnóstwo naprawdę bardzo ważnych różnych spraw. Akurat w tej konkretnej sprawie moim zdaniem, no i, i to jest Trzeci powód, do którego przechodzę. Było oczywiste od samego początku, że jeżeli pani prokurator będzie tutaj w tej sprawie występować, no to będzie przedmiotem ataków politycznych z drugiej strony i druga strona ma, że tak powiem, na tacy argument, że no wszystko, co się dzieje w tej sprawie jest motywowane politycznie. Więc z tego powodu też trzeba było, że tak powiem, zastanowić się kilka razy, zanim się taką decyzję podjęło. I żeby było jasne, tutaj ja nie widzę żadnych błędów formalnych, jak do tej pory. No właśnie, bo to e... też jest kwestia tego, że prokuratora w zasadzie powinno się oceniać przede wszystkim od. Do tej strony, czy przestrzegał prawa w trakcie prowadzenia śledztwa, no, czy jest rzetelny? Więc jak na razie nie ujawniono żadnych błędów, które by pani Wrosek popełniła, chociaż ja od początku mówiłem, że też było błędem to, że nie dopuszczono pełnomocnika do sprawy, ponieważ. w Dodajmy, tego typu... pani prokurator miała prawo miała nie dopuścić, prawo, nie ale dopuścić... bardzo wiele osób mówi, między innymi Rzecznik Praw Obywatelskich, że zazwyczaj, jak świadek przychodzi z pełnomocnikiem, tak, no to ja się ja to raczej. Ja potwierdzam dopuszcza. osobiście, sam wiele razy, sam Tyle razy uczestniczyłem jako pełnomocnik świadków i nigdy nie miałem sytuacji, w której by mnie odsunięto, w której by stwierdzono, że. To znaczy, że... panie mecenasie, ja znam sytuację, bo mecenas zwyczajem... z Libła w studiu mówił, że jak on chciał wejść razem uh -huh. z sędzią Tuleją, to oczywiście prokurator no, zablokował to. Okay. Więc jeśli chodzi o prawo i sprawiedliwość, to te rzeczy się zdarza. jest dobrym zwyczajem i takim prawem obyczajowym, mm. że ten artykuł 87 ustęp paragraf 3 kodeksu karnego traktuje się raczej w ten sposób, że się dopuszcza. To jest taki dobry obyczaj. I tutaj w takiej sprawie, kiedy no, można było przewidzieć, że ta strona druga, nazwijmy to, będzie się czerpiała wszystkich możliwych okoliczności, to już trzeba było dla świętego spokoju tego Ale, pełnomocnika dopuścić, chociaż tam jest coś, jedna ostat... wątpliwość. No bo pełnomocnik jest tą osobą pełnomocnika. W tej sprawie. Tak, jest osoba, która no, mogłaby... Jakby to powiedzieć delikatnie, no mieć też konflikt interesu pewien w tej sprawie, więc mo, ja bym na miejscu prokuratora powiedział tak, proszę bardzo, dopuszczę, dopuszczę pani pełnomocnika, ale akurat nie w, w postaci tej osoby konkretnej, gdyż tutaj mogą być pewne wątpliwości procesowe. Tak pewnie to trzeba było rozegrać i wtedy by nie było żadnych wątpliwości. Aleksandra Leo, Polska 2015. Ja się zgadzam z tym, co powiedział pan poseł Szczerba. To nie jest decyzja polityczna, to jest decyzja z poziomu prokuratury. Pani poseł, ale wie pani że bardzo trudno Okręgowy. w to uwierzyć. Ale dlatego, też, no... że Ewa Brzosek była w resorcie Sprawiedliwości, krytykowała ministra Bodnara, ogłosiła, że lepszym ministrem czas... sprawiedliwości byłby Roman Giertych. No ja Trudno rozumiem, uwierzyć, że powierzenie czas... śledztwa tak wrażliwego tej właśnie osoby jest decyzją tylko i wyłącznie przełożonego w Na temat właśnie tych zarzutów, które ma postawiony Mariusz Błaszczak, usłyszał zarzut przekroczenia uprawnień przez otajnienie i ujawnienie w 2023 roku części planu użycia sił zbrojnych RP. Warta i y, prokurator Marcin Maksjan, podpułkownik Marcin Maksjan stwierdził, że Mariusz Błaszak ujawnił z sześciostopniowego słucham, że miał tak. prawo ujawnić z y, y, sześciostopniowego planu fazę czwartą, a w niej piąty etap no bo tak to pasowało do narracji w czasie kampanii wyborczej. Chodzi oczywiście o obronę na linii Wisły i podpułkownik powiedział, że oczywiście minister obrony narodowej ma prawo odtajniać dokumenty, ale jednak nie ma całkowitej dowolności w tej sprawie, ponieważ jest ustawa o informacji niejawnej i ona jednak pokazuje w jakich warunkach i w jakich okolicznościach musi być uzasadnienie merytoryczne ujawnienia takich dokumentów. Ja rozumiem, że pan mecenas z tym nie zgadza i uważa, że Mariusz Błaszczak się wybroni w sądzie. Nie, no właśnie słuchałem tej wypowiedzi pana prokuratora Maksjana i on tam powiedział wprost: po pierwsze, że minister miał prawo, ma prawo. Tak, tak, powiedział. Co ciekawe, pan minister powiedział, że nie jest przedmiotem zarzutu to, że nie było opinii szefa sztabu. Choć powinna choć być. Choć powinna tak. być. To no, nie wiem Też dlaczego. Tak, Ale przesłanka formalna jest o wiele mniej ważna niż przesłanka no, to, merytoryczna. To, właśnie... to znaczy, te przepisy dotyczące ustawy o informacji to bardzo, To bardzo dziwne, bo przesłanka ta formalna ona jest konkretna i ostra, ta przesłanka właśnie merytoryczna dotycząca właśnie tego w jakich warunkach, no to jest też kwestia bardzo ocenna. Więc no zobaczymy jak to sąd doceni ale, ale jeżeli sąd oceni, że minister miał prawo po prostu tajnić, miał do tego podstawy, no to pan minister Błaszczak zostanie uznany za osobę e, niewinną. Także tutaj rzeczywiście są A Przypomnę panu, że tu... część konfederacji głosowała za uchyleniem, e, za uchyleniem immunitetu. No to dobrze, jeżeli jest poważne postępowanie, które wymaga wyjaśnienia, no to w ogóle w takich sytuacjach wydaje mi się, że powinno się zacząć od tego, że pan minister sam powinien się zrzec swojego immunitetu, jeżeli uważa, że jest pewien swojego zdania i nie ma nic na sumieniu, no to sam powinien się zrzec tego immunitetu i odpowiadać po prostu z wolnej stopy. Także Także no, najkrócej mówiąc, sąd oceni, czy, czy te przesłanki merytoryczne tutaj zaistniały, czy nie zaistniały. Ale mówię, co do zasady minister miał prawo um, uchylić tę klauzulę tajności i, i z tego prawa skorzystał. Także wydaje mi się, że ten zarzut już na pierwszy rugę wydaje się dosyć słaby przeciwko ministrowi. No ale zobaczymy. Ja chcę tylko powiedzieć, że Mariusz Błaszczak w momencie, kiedy właśnie udawał się do prokuratury, stwierdził, jako minister obrony narodowej zrobiłem bardzo wiele, żeby wzmocnić rozwinąć wojsko polskie. Utworzyłem wiele jednostek na wschód od Wisły po to, żeby od straszyć agresora po to, żeby Putin nie odważył się napaść na naszą ojczyznę. Ta no, rzecz musi wybrzmieć bardzo mocno, bo ja oczywiście powiedziałem o ocenie prawnej, sąd oceni czy miał prawo, czy nie miał prawa. Natomiast duża, gorsza rzecz i to jest najważniejsza sprawa, wydaje mi się tutaj, że Polska traci wiarygodność jako państwo, które po prostu nie trzyma pewnych tajemnic. No, nikt nam nie będzie przekazywał różnych wrażliwych, bardzo ważnych informacji, jeżeli my w każdej chwili no, swoje widzimy się, będziemy od tak po prostu nawet zgodnie z prawem, żeby było jasne. Je ujawniać się w Wielka Brytania do tej pory ma utajnione różne dokumenty, czy większość związanych z II wojną światową. Jest państwem szczelnym pod tym względem, wyjątkowo. Może służyć za wzorzec państwa, które rzeczywiście o pewne tajemnice dba. I to się robi właśnie że po chciałam, to żeby już niektóre rzeczy od no tajemnicy wiadomo, natomiast dziesięciu lat. Okay, może trochę przesadzają, to prawda, ale o co chodzi? Państwo wiarygodne w tym względzie to jest takie, które można przekazać różne tajemnice, różne naprawdę bardzo ważne informacje, bez obawy, że one wypłyną, i to jest największy problem w tej sprawie.